Siemanko mordeczki na kanale LaionVlogOficial. Właśnie zamierzam rozwalać Samsunga Galaxy S10 Plus. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, by być na bieżąco z najnowszymi materiałami. A jak go zniszczymy? Po prostu młotkiem. Szybko, krótko i na temat. Zapraszam do oglądania.
Oto sprawdzimy jego wodoodporność. Teraz sprawdzimy, czy się włączy.
Tutaj mamy Galaxy'ego i mamy młotek. No to patrzcie na to. I oto właśnie jest.
<laughs> Zasubskrybuj kanał koniecznie.
Pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby trafić do jak najlepszej liczby odbiorców, żeby było nas jak najwięcej. Pamiętajcie o tym. Zasubskrybuj kanał.